Jak to mówią, kiedyś musi być ten pierwszy raz. Hunter z tej strony. Słuchajcie. No cóż. Myślałem nad tym, jak to by było, kiedy bym może sobie kupił kiedyś tą Nintendo Switch, tak? To teraz akurat były takie myśli, nachodziły i uciekały i w końcu się to stało w GameStopie, w amerykańskim sklepie, tutaj w południowej Karolinie. Postanowiłem odwiedzić sklep. Mówię, jeżeli nie dostanę, to nie kupię. No niestety raczej wyszło inaczej. <laughs> I czemu nie Nintendo Switch 1, a dwójka? No z prostego powodu dla mnie. Każdy ma tam swoje jakieś widzimisię. Ale ja na przykład wolę, żeby sprzęt był nowy i świeży. Tak na starcie, co znajdziemy w tym pudełeczku, to na pewno jest, jak widać, konsola. Joy-Cony, lewy, prawy, tutaj adapter ładujący kabel USB-C, C. Stacja dokująca do Nintendo Switch 2, uchwyt do Joy-Cona, też smycze. No i najważniejsze, kabel HDMI też. I jakby ktoś się pytał, jaka jest różnica między Switchem jedynką a dwójką, no to też pytałem akurat to sprzedawcy. No i to to, że właśnie w 4K można sobie podłączyć tą konsolkę pod telewizor. No cóż, dla mnie fajna opcja, ale najważniejsze to, że to jeszcze dokupię sobie case'a do tego, że można z tym podróżować i no to jest, uważam, fajnie coś sobie zagrać, a szczególnie dlaczego kupiłem tę konsolę? No na pewno, żeby wrócić do tych czasów takich, gdzie królowały Pokemony, tak? No i to też teraz jest temat taki na czasie, tak jakby chociaż minęło <laughs> 20 parę lat, no to one dalej jeszcze są na tych konsolach, tak? I no, tak niby nigdy nie ma czasu nigdzie właśnie, żeby przystać, ale tak może gdzieś w jakiejś podróży wyciągnąć, pograć sobie, zabić może ten czas. To tak, no a z tych rzeczy, które jeszcze dodatkowo są ważne, to na pewno tutaj miejsce na tej konsoli 256 GB. Można to oczywiście powiększyć tutaj montując micro SD. No i co? I Jak to wygląda. Tutaj na pewno konsolka jest, robi dla mnie wrażenie, bo wcześniej nie miałem okazji akurat trzymać wcześniejszej wersji. No i mam nadzieję, że będzie długo mi służyć. Zobaczę teraz, co będzie w środeczku. Ale zanim to zrobię, to tutaj mówię, to musiało się pojawić. Nie wiem, różne opinie są o tej części, ale to tak na start. Najlepiej to bym zagrał tą sobie Pokémon Blue albo Red. Tak, albo Crystal. Te wcześniejsze jeszcze części, ale no zobaczę tutaj, jak to będzie w tej akurat części szło, chociaż no. No, ale to tak, myślę, że sporo gier takich da radę się zmieścić bez powiększania pamięci w tej konsoli. Ale dobra, zobaczymy tutaj, co ona kryje, co w niej, co w tym kartonie tutaj się chowa. Także, no i proszę bardzo, świeżynka. Świeżynka. Na pewno tutaj na ten ekran, na tym ekranie będę chciał, na ten ekran będę chciał zrobić, kupić folię ochronną. Folia na pewno będzie dobra, bo na telefonie mi służy, to i na Nintendo też będzie dobra. Tak, proszę bardzo, ładne takie. One są nawet takie dość ciężkie. Joy-Cony. Tutaj mamy. Tak, tu jest właśnie i safety, health information about the usage guidelines i kable. Jak widzicie, kabel HDMI, ultra, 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 tak, speed, high speed. Bardzo fajnie, nie będę musiał kupować. I tutaj takie smycze do tych całych Joy-Conów, nie? Ale wątpię, że będę to... Bardziej mi się spodobało właśnie tutaj, że tak jakby no, można zamontować sobie, złożyć sobie pada, nie? Proszę bardzo, ładnie, fajnie to wygląda. No i sobie złożyć pada i kurczę mieć podręcznie właśnie Joya takiego złożonego. No, tak. Dokładnie, tu jest adapter, kabel USB-C, fajnie, bo kurczę to zawsze można sobie tam wymienić. Jakby się coś tam z nim działo na dłuższy. I co? I tutaj port.
O, proszę bardzo. To tak śmiesznie wygląda, nie? Troszeczkę, bo tak, to tak jakby te stare routery postawił tak przy telewizorze i to tak ciekawie to widać. Ale co, no tutaj jest po wejściu, może nie będzie widać, ale zaraz zobaczę. O, prześwietlę. Jest port, proszę bardzo, na tak, na całej na HDMI jest, tutaj dwa USB. Tak, ale na HDMI to jest, no tak, to chyba tutaj będzie wyprowadzenie. Coś mi się uzdaje. Czy czysto jest tutaj? Nie, tutaj na SD, tutaj jest naładowanie. No, będzie trzeba przejściówkę kupić chyba raczej do tego, żeby to móc podłączyć pod telewizor, więc to będzie chyba raczej tak w ten sposób działało. No, ale tak to wygląda. Sprzęcior tak to, taki to jest. O, proszę bardzo. Myślę, że będę miał trochę czasu, to nagram może kiedyś parę filmików z tego. Nie wiem, jak będę miał ochotę i chęć, to ten. A tak to widać, no w takim zestawie dostaje się, o proszę bardzo. I cena jaka? Najważniejsza, $449 obecnie w Stanach. To jest dużo taniej niż w Europie. No ale cóż, Europa to nie USA, więc trzeba korzystać. Jak coś polecam, to możecie sobie zobaczyć GameStop na goglach. Fajne promocje tam mają też, także taki sprzęcior nowy. Oby jak służył jak najdłużej. Pozdrawiam, na razie, hej.